Jeszcze raz robić?
Nie.
No siema!
Siema.
Nara.
Jak w familiadzie,
Ty jesteś, ty jesteś montażysta, zobacz, czy tam dobrze jest.
A co ma być?
Kominek ruszył.
Eryk na to nie może patrzeć.
Takie nastroje właśnie po, po trasie, słuchajcie. Dziękujemy wam za wszystkie koncerty.
Dziękujemy. Klawiszowiec też był z nami.
O! <laughs> Opadły nam, opadły nam siły. Dziękujemy, dziękujemy za obecność na wszystkich koncertach.
Dziękujemy. Fajnie było.
No super było.
Długo, długo nie zapomnimy tej trasy.
Pa!
No. Teletubisie robią papa.
I pokażę ci sztuczkę.
A Piotrusia jeszcze pokaż.
Patrz. Nie, nie, nie bój się. No nie bój się, daj rękę.
<laughs> No nie bój się.
Daj rękę. No, ale pójdź lekko.
Musisz bliżej łokcia.
Gdzie jest Piotruś? Pokaż palcem.
Bliżej łokcia.
Tam.
No chyba już uciekł.
Za tym zielony.